In audio.
Cześć. Właśnie jedziemy odebrać Yamahę. To będzie bardzo nietypowy model, bo Yamaha MT03 300. Także będzie idealny do szkolenia na kategorię A2, ale myślę, że też motocyklistom na pełne A jako motor przejściowy bardzo pomoże. Zawsze staram się ludzi szkolić taką drabinką motocyklową. Zaczynamy na 125, potem będzie właśnie 300, potem mamy KTM 400, mamy też 500 i dopiero wówczas wsiadamy na 700. Taką małą drabinką jest ich najlepiej.
In audio.
W swoim życiu już kupiłem kilka Yamah. Nawet więcej niż kilka. Kupiłem tam Yamahę YBR 250, potem kupiłem Yamahę taką z zielonymi kołami, to był mt 07, moja pierwsza 07. Potem druga 07 była z czerwonymi kołami, trzecia z niebieskimi, potem była Yamaha YS, potem było MT, to najnowsze z 2022 roku. Ciekawe, czy można się nazwać zakupoholikiem. Nazywam się Łukasz, jestem uzależniony od kupowania Yamaha. Ciekawe, jak wygląda takie spotkanie. Jesteśmy na miejscu. Która to będzie? Ta, ta czy ta? Ta jakoś wygląda dziwnie znajomo. Chyba już widzieliśmy taką w naszych filmach.
Deserve more. The burden that you left is way too heavy for me.
Jest nasze wymarzone mt 03. To będzie jako przejściówka oraz dla wszystkich osób, które robią kategorię A2.
Take me back right now. I see fire burning, but I close my eyes. Everything is falling.
No co? Zakupy to zakupy. Trzeba też przy okazji jakoś wyglądać. Ten motocykl będzie idealny dla osób, które już mają prawo jazdy kategorii A, ale na przykład z jakichś tam względów było bardzo długo nieużywane. Także zapraszam wszystkie takie osoby do odświeżenia już umiejętności kiedyś tam dawno, dawno temu nabytych. Myślę, że ten motocykl będzie idealny do powrotu do swoich marzeń.
Przywitaliśmy się z motocyklem. Czas na transport. Jedziemy na plac. Czas na pierwsze odpalenie. Jej pierwsza trasa to będzie wjazd na przyczepkę. Najpierw pasy sobie znajdę. Kontrola pasów po drodze siedzi jak trzeba. Jedziemy dalej.
In audio. In audio.
Teraz idę poszukać kasku i czas na pierwszą jazdę. Jak jeździcie na motocyklach, pamiętajcie, żeby mieć zawsze założony kask, żeby ten kask był zapięty. Niech to będzie nawet damska eska i różowa, ale kask musi być zawsze na głowie. Ściągamy wstęgę. Wstęga, powiedzmy, przecięta. Zobaczymy, czy na tym motocyklu da się zrobić ósemkę. Jak sobie wybieracie kask, lepiej jednak, żeby nie był za mały. Ten mój był w rozmiarze S. Troszeczkę mnie głowa boli, bo jest zbyt ciasny. Mam nadzieję, że w kolejnym odcinku uda nam się nagrać porównanie, czym się różni mt 03 od mt 07. Cześć!